Jak się masz? Miło mi cię poznać. Dzisiejszym tematem jest Jezus Chrystus, wieczny Najwyższy Kapłan, rozdział jeden. Autorem jest Abraham Park. Jezus Chrystus, wieczny Najwyższy Kapłan, który przyszedł zgodnie z pokazem M E L C H I Z E D E K A. Biblia w liście do Hebrajczyków, od rozdziałów trzech do siedmiu i dziewięciu, dziesięć i dwanaście setnych mówi co następuje. Odkąd historia grzechu rozpoczęła się wraz z upadkiem Adama, jedynego drogą człowieka do pójścia przed Bogiem była ofiara, w której przelana została krew, bo życie ciała jest we krwi. Aby złożyć ofiarę, potrzeba było kilku rzeczy: ofiary, sanktuarium i kapłana. Ofiarą musiało być zwierzę nieskazitelne, nieskazitelne i czyste. Co więcej, synowie Arona z pokolenia Lewiego zostali konsekrowani i wydzieleni specjalnie do pełnienia obowiązków kapłańskich. Niestety, ofiara, przybytek i kapłani Starego Testamentu byli ograniczeni faktem, że nie mogli uzyskać całkowitego i zasadniczego odkupienia za grzechy. Jezus Chrystus natomiast stał się doskonałą ofiarą, coraz doskonalszą świątynią i wielkim arcykapłanem, który osiągnął dla ludu całkowite odpuszczenie grzechów. Jezus oddał na zawsze swoje doskonałe i nieskazitelne ciało w miejsce wszystkich innych ofiar, stając się w ten sposób doskonałą ofiarą za grzech i ofiarą pokojową, Rzymian trzecia dwadzieścia pięć. Jako prawdziwy On i dla wszystkich. W rezultacie nie tylko wszystkie nasze grzechy zostały przebaczone, ale także zapewniliśmy sobie wieczne odkupienie, i droga do Boga została otwarta. Żydom nawróconym, którzy chcieli powrócić do judaizmu, ponieważ nie mogli znieść prześladowań ze strony swoich rodaków, autor listu do Hebrajczyków złożył świadectwo, że Jezus był Mesjaszem. Nawiązał do Melchizedeka w Księdze Rodzaju czternaście i do różnych procesów religijnych Dnia Pojednania w Księdze Kapłańskiej szesnaście, aby złożyć świadectwo o wyższości Jezusa Chrystusa jako arcykapłana. Głosił: rozważajcie Jezusa, apostoła i arcykapłana naszego wyznania. List do Hebrajczyków osiem razy nazywa Jezusa kapłanem, hierois, i dziesięć razy arcykapłanem, archirois.
Dwa wyjątkowe wyrażenia użyte w liście do Hebrajczyków w odniesieniu do kapłaństwa Jezusa to wielki arcykapłan, archierea megan, po grecku i wielki kapłan, hierea megan. Tutaj słowo wielki to pejas, megas, co oznacza głowa, świetny lub wybitny, kiedy opis istoty osobowej. Jezus Chrystus jest głową wśród kapłanów i największym ze wszystkich arcykapłanów, którzy już są przełożonymi wśród kapłanów. Zatem niezależnie od tego, jak wielkim może być arcykapłan z domu Arona, zasadniczo różni się on od Jezusa Chrystusa. W jakim sensie Jezus Chrystus jest wielkim arcykapłanem? Przeanalizujmy to według kolejności listu do Hebrajczyków. Jezus Chrystus jest arcykapłanem, który współczuje naszym słabościom. List do Hebrajczyków od rozdziałów czterech do dziesięciu świadczy o wyższości najwyższego kapłaństwa Jezusa z różnych perspektyw. A list do Hebrajczyków czwarta czternaście we wstępie głosi, że Jezus Chrystus jest arcykapłanem. W liście do Hebrajczyków czwarta piętnaście czytamy, nie mamy arcykapłana, który nie mógłby współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Tutaj słowo słabości brzmi astenia i odnosi się do wszelkiego rodzaju ludzkich niedoskonałości, takich jak ubóstwo, głód, choroby oraz cierpienie psychiczne i fizyczne. Słowo współczuć opisuje osobę na wyższym stanowisku, znającą trudności kogoś w jakiejś sytuacji i troszczącą się o nią. Niższą pozycję i uratowanie go. Słowo to oznacza także dzielenie się bólem i cierpieniem drugiej osoby ze współczuciem i litością dla tej osoby. Oznacza to zrozumienie sytuacji i okoliczności drugiej osoby osobiście i całościowo. W języku greckim współczuć to sympyfio i oznacza dzielić tę samą emocję. Identyfikować się z lub współczuć. Biblia w Księdze Mateusza, rozdziały dziewięć, trzynaście i piętnaście setnych, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć setnych mówi co następuje. Jak często w czterech Ewangeliach pojawia się sformułowanie współczuł im. Kiedy Jezus był z nami w ciele, doświadczył naszych słabości wcześniej niż my i sam był kuszony na wszystkie sposoby, na jakie my jesteśmy kuszeni. Czas przyszedł na ziemię, aż do śmierci na krzyżu.
Doświadczył smutku biedy, Ełk dwa i dwadzieścia dwie setne, smutku głodu, chłodnego przyjęcia i odrzucenia ze strony mieszkańców swego rodzinnego miasta oraz smutku bezdomności. Płakał, gdy otrzymał wiadomość, że ukochany osoba była chora lub zmarła, Jana jedenaście do trzy. Ubolewał nad przyszłością narodu, Ełk dziewiętnaście i czterdzieści jeden setnych. Chociaż Jezus był bez grzechu, został fałszywie oskarżony i skazany na śmierć. Został nawet zdradzony przez swoich umiłowanych uczniów. Jego krótkie, trzydziestotrzyletnie życie było ciągłą serią niezgłębione cierpienie. Jezus był kuszony we wszystkim tak jak my. Słowo kuszony w zdaniu kto jest kuszony w liście do Hebrajczyków czwarta piętnaście występuje w greckim czasowniku peiraso w czasie biernym dokonanym. Oznacza to, że był kuszony. Jezus przez całe swoje życie był kuszony przez szatana lub tych, którzy mu się sprzeciwiali, ale on zwyciężył te pokusy poprzez Słowo. W ten sposób Jezus może nam w wystarczającym stopniu pomóc, gdy jesteśmy kuszeni, i pomóc nam osiągnąć zwycięstwo. W liście do Hebrajczyków druga osiemnaście czytamy, ponieważ On sam był kuszony w tym, co wycierpiał, może przyjść z pomocą tym, którzy są kuszeni. W liście do Hebrajczyków czwartej szesnaście opisano to jako łaskę pomagającą. Tutaj słowem pomoc jest B T A, które w Biblii często używane jest do opisania osoby, która biegnie na pomoc komuś, kto ma kłopoty, po usłyszeniu jego wołania o pomoc. Kiedy stajemy w obliczu wielkiej pokusy lub niebezpiecznej sytuacji i wołamy o Jego pomocną łaskę, Jezus Chrystus, wielki arcykapłan, przyjdzie w naszej czasie potrzeby, we właściwym czasie. Zanim będzie za późno, i wyjdzie z nas. Swego współczucia dla nas, z pewnością nam pomoże. Taka pomoc nie może pochodzić od drugiego człowieka i nie możemy się jej spodziewać. Jak człowiek, który nieustannie zmaga się z własnymi słabościami i błędami, może w chwili potrzeby wyciągnąć pomocną dłoń? Z tego powodu w Psalmie sto czterdzieści sześć do trzy czytamy: nie ufajcie książętom śmiertelny człowiek.
W którym nie ma zbawienia, Izajasz druga dwadzieścia dwa. Rzeczywiście, żaden arcykapłan w czasach Starego Testamentu nie mógł współczuć słabościom ludzkości. Arcykapłani, którzy mieli dawać ludowi pocieszenie i nadzieję, zostali zepsuci, a nawet odcięci od ludzi nadzieję. Byli jak falujące fale i starali się zaspokoić swoją chciwość, Judy pierwsza dwanaście. Jednakże Jezus Chrystus jest wielkim arcykapłanem, który dobrze zna nasze słabości, Jana druga dwadzieścia cztery, i potrafi współczuć wszystkiemu, co nas spotyka. Możemy być przytłoczeni słabościami fizycznymi i psychicznymi. Możemy spotkać się z różnymi pokusami. Mogą nas dotykać choroby ciała i umysłu. Być może znajdziemy się w trudnej sytuacji finansowej. Jednak Jezus, najwyższy kapłan, który współczuje nam we wszystkim, będzie miał udział w naszym cierpieniu, On da nam siłę i rozwiąże nasze problemy, Izajasza sześćdziesiąt trzy do dziewięciu. Skoro mamy wśród nas tak wielkiego arcykapłana, musimy w dalszym ciągu zbliżać się z ufnością do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej chwili. Jezus Chrystus jest jedynym arcykapłanem, który posiada prawdziwe kwalifikacje najwyższego kapłaństwa. List do Hebrajczyków pięć do jeden omawia kwalifikacje arcykapłana. Arcykapłan, jako przedstawiciel ludu Bożego, powinien dokonać przebłagania za grzechy, wchodząc sam do miejsca najświętszego, aby składać ofiary zgodnie z poleceniem Boga. Jego obowiązkiem jest prowadzenie ludzi tak, aby mogli budować właściwą relację z Bogiem. Arcykapłan ma dwie główne kwalifikacje. Arcykapłana należy wybrać spośród ludzi. List do Hebrajczyków pięć do jeden mówi o każdym arcykapłanie wziętym wśród ludzi. Jezus był bez grzechu, a jednak stał się człowiekiem, aby odkupić grzechy całej ludzkości, Jana pierwsza czternaście. Jeśli istnieje różnica między Jezusem a innymi arcykapłanami, to tym, że inni byli pierwotnie ludźmi, lecz Jezus był pierwotnie Bogiem, który przyszedł na ziemię jako człowiek, Filipian dwa do sześć. Jezus, Słowo, które stało się ciałem, J jeden i czternaście setnych, będąc w ciele, z głośnym wołaniem i łzami zanosił zarówno modlitwy, jak i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci.
I został wysłuchany dzięki swojej pobożności. Odnosi się to do modlitwy Jezusa w ogrodzie Getsemani w noc poprzedzającą niesienie krzyża dla odkupienia ludzkości. Jezus był tak obciążony smutkiem i udręką w swoim sercu, że modlił się żarliwie i głośno płacząc, aż jego pot stał się jak krople krwi. Ełk dwadzieścia dwa i czterdzieści trzy setne. Arcykapłan musi być wyznaczony przez Boga. W liście do Hebrajczyków pięć do cztery czytamy: nikt nie bierze sobie tego zaszczytu, lecz przyjmuje go, gdy Bóg go wezwie, na wzór Arona. Aaron i jego potomkowie zostali szanowanymi arcykapłanami, ponieważ otrzymali powołanie Boże, wie dwadzieścia osiem do jednego. Chrystus także nie wziął na siebie chwały bycia arcykapłanem. Bóg powiedział: Ty jesteś moim synem, dzisiaj cię zrodziłem, i ty jesteś kapłanem na wieki według porządku Melchizedeka. Jednak Bóg nigdy nie powiedział do innych arcykapłanów: Ty jesteś moim synem, lub jesteś kapłanem na wieki. Jako arcykapłan Jezus nauczył się posłuszeństwa i stał się doskonały. W liście do Hebrajczyków pięć do osiem czytamy, chociaż był synem. Nauczył się posłuszeństwa z tego, co wycierpiał. A będąc doskonałym, stał się dla wszystkich, którzy są mu posłuszni, źródłem zbawienia wiecznego. Nie oznacza to, że Jezus nauczył się czegoś, czego nie wiedział, ale że praktykował posłuszeństwo temu, co wiedział. Nie oznacza to jednak, że Jezus był niedoskonały, a potem stał się doskonały. Ale jako arcykapłan udoskonalił swoje odkupieńcze dzieło przez cierpienie i posłuszeństwo krzyża. Jezus zawsze był posłuszny przykazaniom Boga Ojca, wierząc, że jest to życie wieczne, Jana dwunasta pięćdziesiąt. Uniżył samego siebie aż do śmierci krzyżowej i był posłuszny aż do końca, Filipian dwa do osiem. Dzięki takiemu posłuszeństwu Jezus stał się źródłem wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy są Mu posłuszni. Dzięki modlitwie Jezus przezwyciężył to ogromne cierpienie doprowadziło do śmierci. Nauczył się także posłuszeństwa i w pełni osiągnął wszystko kwalifikacje arcykapłana. Ostatecznie był wyznaczony przez Boga na arcykapłana według porządku Śwe Melchizedeka.
Słowo wyznaczony używa forma bierna słowa prosagureuo w stronie biernej głosem i oznacza adresować lub wołać po imieniu. Chociaż Jezus istniał w postaci Boga i był samym Bogiem, Filipian dwa do sześć. Nie szukał chwały dla siebie, został wyznaczony przez Bóg jako najwyższy kapłan. Jezus Chrystus został ukrzyżowany wysoko na krzyżu na Golgocie i raz na zawsze złożył doskonałą ofiarę za grzeszników. Nawet teraz nadal jest po prawicy Boga i nieustannie wstawia się za nim ludzi, aż dopełni się ich zbawienie. W ten sposób może zbawić na zawsze tych, którzy się zbliżają Boga przez Niego. Nikt nie może otrzymać zbawienia bez Jezusa, najwyższego kapłana, Jana czternaście do sześć. Ponieważ zostaliśmy powołani jako kapłani Ewangelii, aby ją wypełnić sprawując odkupienie. My także musimy ofiarować żarliwą modlitwę w duchu czci Bożej. To jest absolutnie konieczne jest, abyśmy przyjęli postawę posłuszeństwa śmierć. Będąc gotowymi w każdej chwili się poddać i podążaj za wolą Bożą. Jezus Chrystus jest najwyższym kapłanem, który jest kotwicą nasze dusze. Hebrajczyków pięć jedenaście do sześć dwadzieścia znajduje się pomiędzy Hebrajczyków pięć do jeden do dziesięciu, co omawia kwalifikacje arcykapłana i list do Hebrajczyków siedem do jeden do dziesięć osiemnaście, w którym omówiono dzieło Jezusa Chrystusa jako doskonałym arcykapłanem na wzór Melchizedeka. Defragment wzywa do duchowego wzrostu świętych w stosunku do arcykapłan. Biblia świadczy, że ci, którzy nie rozumieją Melchizedek, nie osiągną jeszcze pełnej dojrzałości duchowej. De Izraelici w czasach Jezusa nie zdawali sobie z tego sprawy. Jezus był wiecznym arcykapłanem, który przyszedł zgodnie z tym na wzór Melchizedeka. Ci, którzy nie posiadają zrozumienia Melchizedeka, są jak dzieci, które potrzebuje mleka, nie są przyzwyczajeni do słowa sprawiedliwość i nie potrafi odróżnić dobra od zła. Zatem, aby opuścić duchowo niedojrzałość, muszą porzucić elementarną naukę Chrystusa i dążcie do dojrzałości.
Oni muszą także zdajcie sobie sprawę z straszliwych konsekwencji odstępstwa i przyjmijcie deszcz łask, którymi często obdarza nas Bóg, aby mogły wytworzyć roślinność pożyteczną dla tych, dla których dla którego był uprawiany. U Boga nie ma niesprawiedliwości, nie zapomina o dobre uczynki i miłość, jaką Jego święci okazują Jego nazwę, jak służą. Zatem Jego święci nie powinni bądź opieszały, ale okaż tę samą pilność, aby urzeczywistnić zupełną pewność nadziei aż do końca. Oni muszą stańcie się naśladowcami tych, którzy odziedziczyli obietnicę poprzez wiarę i cierpliwość. Abraham jest przykładem tego, który otrzymał błogosławieństwa poprzez wiarę i cierpliwość. Bóg obiecał Abrahamowi: ja z pewnością będę wam błogosławił i na pewno was rozmnożę, oraz cierpliwie czekając, Abraham w końcu otrzymał obietnicę. Hebrajczyków szósta dziewiętnaście, dwadzieścia, co stanowi zakończenie listu do Hebrajczyków piątej jedenaście do szóstej dwadzieścia stwierdza, ta nadzieja jest dla nas kotwicą duszy, nadzieją niezawodną i niezłomną, która wchodzi za zasłonę. Gdzie Jezus wszedł jako poprzednik dla nas, stając się arcykapłanem na wieki według porządku Melchizedeka. Kotwica to metalowy przedmiot w kształcie haczyka, przywiązany do końca linę lub łańcuch na statku i zatopiony w dnie oceanu zapobiec wypłynięciu statku z portu. Autor list do Hebrajczyków metaforycznie wyjaśnił, że nasze dusze muszą być szczelnie zamocowane za pomocą takiej kotwy. Dwie kotwice naszej wiary to niezmienna prawda Boża, obietnica i przysięga, a to jest nasza firma mieć nadzieję. Bóg objawił swoją obietnicę i przysięgę Abrahamowi jako dobrze. W liście do Hebrajczyków szósta trzynaście czytamy, że kiedy Bóg dał obietnicę Abrahamowi, przysiągł na siebie samego. Dla Abrahama rzeczywistość tą przysięgą przymierza był Izaak. Bóg obiecał i stworzył przysięgę, którą złożyli potomkowie Abrahama przez Izaaka: rozmnażajcie się jak gwiazdy na niebie i piasek w morzu. I ci ludzie, którzy się urodzili, stali się wielkim narodem. Bóg nawet zapewnił obietnicę, którą złożył Abrahama. W liście do Hebrajczyków szósta siedemnaście czytamy, że Bóg wtrącił się w przysięga.
Tutaj słowo wstawiony oznacza poręczenie, Psalm sto dziewiętnaście do sto dwadzieścia dwa, i opisuje akt przejęcie pełnej odpowiedzialności za spełnienie cudzego długu i staje się odpowiedzialny, jeśli drugi nie wywiąże się ze zobowiązań. Przysięga jest obietnica gwarantująca prawdziwość słów mówione przez usta. Głosił to list do Hebrajczyków szósta szesnaście. Przysięga złożona jako potwierdzenie kończy każdy spór. Oznacza to, że nie będzie już żadnych modyfikacji u obietnica. Ta obietnica Boża dana Abrahamowi, którą on zapewnione przysięgą, wypełniło się przez Jezusa Chrystusa, który przyszedł jako potomek Abrahama, jak również przez wielu jego wyznawców w wierze. Tak jak Boża kotwica przysięgi przymierza trzymała Abrahama, trzyma dzisiaj dusze wszystkich świętych. Nie ma chwili pokoju na morzu, które reprezentuje świat. Ostre fale grzechu rozbijają się, by wywrócić statki świętych, a statki kołyszą się tam i z powrotem, nie mogąc uzyskać stabilności. Jednakże statki świętych są bezpieczne zacumowani w upragnionej przystani za kotwicą zaprzysiężonych Boga Przymierza, aby nigdy nie wypłynęli z tej przystani, P S sto siedem i dwadzieścia sześć setnych. Jest kotwicą miłości agape, która tak nie jest puścić aż do końca, Jana trzynaście do jednego, i kotwicę życia i siłę, która w wystarczającym stopniu pokonuje moc śmierci, Rzymian ósma trzydzieści jeden. Ta przystań to najświętsze miejsce za zasłoną. Tawa Królestwo Boże i miejsce, na którym przebywa Jezus, wszedł jako poprzednik dla nas, stając się szczytem kapłanem na wieki według porządku Melchizedeka. Kiedy Jezus poniósł wszystkie nasze grzechy jako arcykapłana i umarł na krzyżu, rozerwała się zasłona połowę od góry do dołu, Ełk dwadzieścia trzy i czterdzieści pięć setnych. Otworzyła się dla nas nowa, żywa droga przez zasłonę. A tą zasłoną jest ciało Jezusa Chrystus. W ten sposób przez Jezusa Chrystusa możemy rzucić kotwicę dusz naszych do Królestwa Bożego, którego nie ma wstrząśnięci i w końcu wejdziemy do tego Królestwa. Autorem tej książki jest Abraham Park. Abraham Park był uznanym teologiem światowej klasy o niezwykłej duchowości duszpasterskiej. Całe swoje życie poświęcił modlitwie i Pismu Świętemu. Czytając Biblię ponad tysiąc osiemset razy. Przez całe swoje życie posługiwał jako prawdziwy pastor, który kochał Kościół i zgromadzenie jak własne dzieci.
Jego dzienny harmonogram składał się z dwugodzinnych modlitw i trzygodzinnych czytań Biblii, a także ciągłego głoszenia i ewangelizacji. Z przekonaniem, że umrzeć znaczy żyć, przez trzy lata, sześć miesięcy i siedem dni w głębokich górach dawał z siebie wszystko w swoim życiu modlitewnym do Boga. Kiedy słońce zaszło, nie robił nic innego. Jak tylko się modlił. Gdy wzeszło słońce, nie robił nic innego, jak tylko czytał Biblię. Wreszcie spłynął na niego pojedynczy promień łaski. Przez potężne oświecenie Duchem Świętym i dzięki łasce Bożej sceny biblijne roztaczały się przed jego oczami jak panorama. Sceny te spisano na dużych liściach maranta, które przewiązano gałązką. Zostały one później przepisane na papier kupowany co kilka miesięcy od wioski pod górą. Tak rozpoczęły się kazania Abrahama Parka. Wiele osób jest pod wrażeniem parku Abrahama w następujący sposób. Jak jedna osoba może kochać tak wielu ludzi? W jaki sposób osoba może wywrzeć tak duży wpływ na tak wielu ludzi? On tak ciężko pracuje, że nigdy nie odpoczywa. Nigdy nie przestał się modlić. Zasługuje na prawdziwy szacunek za swoje poświęcenie dla Kościoła i zborów. Prawdziwy i wierny pracownik Boży.